Hej wszystkim, jestem Marianna, mieszkam pod Warszawą. A, i z góry przepraszam za ortografię. A więc moja historia wydarzyła się tydzień temu. Położyłam się spać o dwudziestej trzeciej. Nie mogłam zasnąć i w końcu o dwudziestej czwartej tak jakoś zasnęłam. Obudziłam się z koszmaru, było jeszcze ciemno, tylko że nie mogłam się ruszać, tak jakbym cała zdrętwiała. Przestraszyłam się naprawdę i nie wiedziałam, co zrobić. W końcu moją uwagę przyciągnęło coś w rogu pokoju. Przyjrzałam się i dostrzegłam, że to jakaś dziwna postać patrzyła się na mnie. Nie wiedziałam, kto to, ale nie chciałam się dowiedzieć, dlatego zaczęłam krzyczeć na całe gardło. Postać spojrzała na mnie z wściekłością i zniknęła. Za zaraz po tym przybiegły moja mama i młodsza siostra. Opowiedziałam im o wszystkim, a one powiedziały, że to na pewno jakiś koszmar. Nie uwierzyłam im, to było takie realistyczne. Na szczęście postać nigdy już się nie pojawiła. Sama jak to piszę, to aż mnie ciarki przechodzą. I wiem, że niektórzy mogą w to nie uwierzyć, ale to nazywa się paraliż senny. Dziękuję za uwagę. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.